Poszedł z nimi i wrócił do Nazaretu i był im poddany. Czynił postępy w mądrości, w latach i w łasce u Boga i u ludzi. Czcigodny księże proboszczu, drodzy bracia i siostry zebrani w tym pięknym kościele na mszy świętej związanej z wizytacją kanoniczną waszej wspólnoty parafialnej. Sięgając do historii całego świata, do historii także narodów, które żyły obok nas, zauważamy ich nieraz bardzo ciekawe dzieje. Są w świecie takie narody, które kiedyś istniały, były potężne, które stworzyły nawet osobną cywilizację, a które już przeszły do przeszłości. Dzisiaj wspominamy o nich, czy patrzymy na nie, na te narody przez pryzmat wykopalisk czy innych badań historycznych. Mówimy o cywilizacji Majów, Azteków, mówimy także o tych narodach, które tworzyły kulturę gdzieś na terenie dzisiejszej Grecji. I właśnie o jednym z takich narodów na początku chciałbym powiedzieć. Był to naród Spartów. Naród, który był bardzo mężny, odważny. Mężczyźni, żołnierze, którzy tworzyli armię tego narodu, tego państwa, uchodzili za synonim waleczności i oddania rozkazom, które otrzymywali. Ten naród, jak głoszą historycy, miał ciekawy zwyczaj, że była taka sala, duża sala, która była miejscem na zgromadzenie się, powiedzielibyśmy dzisiaj, ich parlamentu, czyli tych przedstawicieli poszczególnych rodów, poszczególnych bogatszych ludzi, tych dowódców, poszczególnych szczepów. I na tej, w tej sali były powiesz-, powieszone portrety. Portrety ludzi znanych, tych, którzy byli zasłużeni dla całego narodu, dla państwa Spartów. I podobno był taki zwyczaj, że raz w roku te obrazy uroczyście odsłaniano i wypowiadano słowo, wypowiadano zdanie. Jeżeli chcecie być podobni do nich, postępujcie jak oni. Jeżeli chcecie być podobni do nich, postępujcie jak oni. Możemy powiedzieć, że ten zwyczaj, oczywiście bez odwoływania się do tego, do tego, do tej praktyki w narodzie Spartów, że ten zwyczaj jest obecny także w Kościele. Bo zauważamy, kiedy gromadzimy się na mszę świętą w różnych porach roku kościelnego, raz po raz Kościół staje przed nami, posługując się ustami biskupów, kapłanów i mówi, pokazując postaci świętych, postaci ludzi wielkich i mówiąc, jeżeli chcecie być podobni do nich, czyli jeżeli chcecie odnieść sukces w życiu, jeżeli chcecie być w niebie, to postępujcie jak oni.
Stąd też patrzymy na, na postaci bardzo nam znane, jak postać Najświętszego Serca Pana Jezusa. Patrzymy na postać Najświętszej Maryi Panny, obchodząc jej święta, ale także patrzymy na świętych, na tych, którzy byli bardzo blisko nas. Niekiedy dotykaliśmy ich, kiedy jeszcze żyli, bo przecież wielu spośród Polaków dotykało Ojca Świętego Jana Pawła. Mieliśmy okazję oglądać go w telewizji. Nie jest to więc jakaś postać abstrakcyjna, gdzieś odległa i znajdująca się nie, wi- nie wiadomo gdzie. Możemy powiedzieć dzisiaj, patrząc także na świętego Stanisława Kostkę, na chlubę naszego narodu, na tego bardzo młodego człowieka, że jeżeli chcemy być tak znani, tak czczeni jak on, postępujmy jak on. Możemy powiedzieć, oddając sobie, zadając sobie pytanie, dlaczego go dzisiaj czcimy, czym zasłużył sobie? Bo kiedy czytamy życiorysy świętych i błogosławionych, nieraz dowiadujemy się, że byli umęczeni za wiarę, że przelali krew za swoją wiarę. Nieraz słyszymy, że byli gdzieś tam misjonarzami i wyjechali bardzo daleko od stron ojczystych po to, żeby głosić Ewangelię, pokutowali, że byli nieraz torturowani, a tymczasem on był młodym człowiekiem, liczącym około dwudziestu lat życia i dzisiaj czcimy go. Co więcej, nasi przodkowie obrali go za patrona naszej ojczyzny, za patrona tak w sposób szczególny, w sposób szczególny patrona młodzieży. Możemy powiedzieć, posługując się dzisiejszym pierwszym czytaniem, przepięknym czytaniem zaczerpniętym z Księgi Mądrości, że on prowadził nienaganne życie, które było źródłem szacunku i podziwu, że on poprzez to niedługie życie zgromadził wiele zasług, zasług, które budziły podziw u jemu współczesnych. I nic więc dziwnego, jak mówi Pismo Święte, taka postawa młodego człowieka spowodowała to, że przypodobał się Panu Bogu. Możemy, jakby podsumowując jego życie, powiedzieć, że miał właściwie u, ułożoną hierarchię wartości. Tak jak święty Paweł, on też mógł powiedzieć: dla mnie żyć to Chrystus, a umrzeć to zysk. To jest ciekawa perspektywa człowieka, który potrafi w sposób taki inny od tego zwyczajnego popatrzeć na tajemnicę swojej śmierci. Bo każdy z nas w jakiś sposób obawia się, czuje lęk, niepokój, zastanawia się, jak to będzie. Często uważamy i tak Tak się zachowujemy, jakby śmierć była wielką tragedią, stąd jest i żałoba, i smutek, i ubieramy się w sposób taki żałobny, ubierając się na czarno. Chcemy pokazać swoją solidarność ze zmarłym. Ale święci, święci potrafili inaczej patrzeć na śmierć, tak samo i święty Paweł, ale i święty Stanisław Kostka. Dla mnie żyć to Chrystus, czyli istotą życia jest związek z Chrystusem, a umrzeć to zysk. My czasami się dziwimy, że święci traktowali śmierć jako, jako zysk, traktowali śmierć jako okazję do nowego narodzenia się, do narodzenia się na nowo, do nowego życia. Stąd też bardzo często uroczystość liturgiczną związaną z konkretnym świętym obchodzimy w dzień jego śmierci. Nie zawsze tak jest, ale bardzo często właśnie w dzień jego śmierci jest obchodzone to liturgiczne wspomnienie. To on, jak to mówi Ewangelia, odnalazł skarb, odnalazł tę drogocenną perłę, a tą drogocenną perłą był jego związek z Panem Bogiem. Nie dał się zwieść pokusom, a tych pokus miał wiele. Ta chyba najważniejsza to był związek z jego rodziną. Była to pokusa, której trudno byłoby się oprzeć. Bogaty młodzieniec Ewangelii nie potrafił się oprzeć tej pokusie, którą było bogactwo, zapewne otrzymał je od swoich rodziców, a święty Stanisław Kostka potrafił to uczynić. On miał dobrych, dobrych rodziców, kochających go rodziców, rodziców, którzy byli bardzo bogaci. Miał kochającego go brata, ale wszyscy oni mieli już dla niego ułożony jakby scenariusz życia. To, co powinien zrobić, to już wszystko było przewidziane. Natomiast pojawił się problem, kiedy on postanowił iść inną drogą, być jeszcze bliżej Pana Boga, bliżej Najświętszego Sakramentu, bliżej Matki Bożej, którą bardzo czcił. Była to, była to jakby wielka pokusa, którą on pokonał. Pokonał, nie gardząc miłością ojca czy matki, nie gardząc miłością brata, ale mówiąc, że nad tę ich miłość, która jest skierowana do niego, czy tę, którą on im okazuje, jest jeszcze większa miłość, miłość Chrystusa, miłość do Pana Boga. Stąd też potrafił sprzeciwić się złu. I ten młody człowiek był niezwykle samodzielny w tym decydowaniu, wzbudzając podziw u starszych, także u jezuitów, do których chciał wstąpić, a którzy w Wiedniu nie chcieli go przyjąć. Stąd też nikomu nic nie mówiąc, jak mówią historycy, pozostawił Wiedeń, Ubrał się w prosty, ubogi strój i z kijem w ręku poszedł do Rzymu, prosząc o przyjęcie go tam. Tam też został przyjęty i wkrótce tam też zmarł. Możemy powiedzieć, że taki, taką świętość, którą zdobył, osiągnął poprzez dwa rodzaje czci, którą okazywał w swoim życiu. Pierwszy rodzaj to był kult do Najświętszego Sakramentu. Mówią ci, którzy badają jego życie, że od samego początku starał się o to, żeby przy ołtarzu były zawsze świeże i piękne kwiaty. Nie wyobrażał sobie niedzieli czy też zwykłego dnia bez Eucharystii. Często, jak tylko mógł, przystępować do, do Komunii Świętej. W końcu też adorował Najświętszy Sakrament, modląc się w wolnym czasie. Jednocześnie z tą czcią, którą okazywał wobec, wobec Najświętszego Sakramentu, w parze szła cześć skierowana do Maryi. Zapewne słyszeliśmy, jak to ktoś zapytał go, czy ty, Stanisławie, Stasiu, kochasz Matkę Najświętszą, czy kochasz Maryję? On miał odpowiedzieć, jakże nie kochać Maryi, przecież to jest moja matka. I on chciał okazać się dobrym synem tej matki, którą, którą kochał. Całkowicie był związany z Maryją, kochał Maryję i ona wyprosiła mu łaskę zjednoczenia z Bogiem. Jak mówi inna pobożna legenda, to świadectwo, które jest przechowywane i przekazywane z pokolenia na pokolenie, kiedy nie mógł przyjąć Komunii Świętej, dlatego że mieszkał w domu protestanta, który nie chciał wpuścić kapłana z Najświętszym Sakramentem do swojego domu, to wtedy miała przyjść Maryja ze świętą Barbarą po to, aby udzielić mu tej Komunii Świętej, której tak bardzo pragnął. Ona, prosząc mu tę, wypraszając mu łaskę zjednoczenia, zadbała także o to, aby wiódł życie niewinne i pokorne i aby miał śmierć szczęśliwą. Wróćmy, drodzy siostry i bracia, do tego pytania, do tego zdania, które wypowiadali mieszkańcy Sparty, antycznej, starożytnej Sparty, mówiąc, pokazując na bohatera, jeśli chcesz być podobny do nich, postępuj jak oni. Możemy powiedzieć, jeżeli chcesz odnieść sukces w życiu, jeżeli chcesz nie zmarnować życia, chcesz być podobny do swojego patrona, obojętnie czy jest nim święty Stanisław, czy jakikolwiek inny święty, to mamy wpatrywać się w niego i iść tą drogą, próbować iść tą drogą, którą on szedł. Iść drogą umiłowania Eucharystii, umiłowania Maryi, która jest Matką Jezusa, wskazującą nam ciągle, aby słuchać Jego słów.
Drodzy bracia i siostry, każdy nasz udział w Eucharystii, w mszy świętej, każda nasza zdrowaśka wypowiedziana podczas odmawiania różańca, każde westchnienie do Pana Boga jest taką demonstracją, pokazaniem, że chcę iść tą drogą, po której szli święci, po której szedł także święty Stanisław Kostka. I na koniec jeszcze jedna prośba, ponieważ dzisiaj, osiemnastego września, wspominamy świętego Stanisława, patrona dzieci i młodzieży. Mam taką prośbę, aby bardzo intensywnie modlić się w intencji młodego pokolenia, aby to młode pokolenie miało taką okazję poznania Pana Boga. Ja zawsze bardzo się cieszę i chwalę tych rodziców, czy te babcie, czy dziadków, którzy przyprowadzają swoje maleństwa do kościoła, którzy przez to samo pokazują im drogę do bohaterstwa, do, do sukcesu życia, drogę do Pana Boga, drogę do Matki Bożej, do naszych świętych. Pamiętajmy o tym, by być przykładem dla młodego pokolenia, by jednocześnie starać się pokazać młodemu pokoleniowi, że można być szczęśliwym, żyjąc, żyjąc blisko Pana Boga, tak jak święty Stanisław. Święty Stanisławie Kostko, patronie dzieci i młodzieży, módl się za nami. Powstańmy.